To prawdziwa przyjemność móc komentować fenomenalnych akcji Grad Smokowski i Jacek Laskowski.
Wrocław Jagiellonią. Z Pogonią. Mecz.
Drużyna Jagiellonii Białystok. Wrocław.
Bardzo się cieszę, że możemy komentować to spotkanie. Liczę na ogromne zaangażowanie ze strony zawodników i po prostu na kapitalne zawody.
Popatrzmy, jak się skład Jagiellonii Białystok na dzisiejszy mecz.
W połowie przeciwnika.
Realizator pokazuje
Grę skrzydłową.
Chwila, chwila.
Jesus Imaz.